Witam serdecznie. Dzisiaj na treningu pleców chciałbym zrobić eksperyment, a mianowicie zmierzyć sobie ciśnienie w czasie wysiłku. Wylew krwi do mózgu zdarza się zarówno u osób starszych, jak i młodszych. To wyjątkowo poważny stan zagrożenia bezpośredniego życia człowieka. A jak wiemy, czym wyższe ciśnienie, tym te zagrożenie jest wyższe, bo ta żyłka nam może pęknąć i spowodować ten właśnie krwiotok naszego ważnego układu. Optymalnym ciśnieniem jest 120 na 80. Wszystkie zagrażające normy to jest powyżej 180 na 110. I co się dzieje, gdy nasze spoczynkowe ciśnienie jest 180 na 110, a uprawiamy jakiś sport? Wyobraźmy sobie auto pędzące na zakręcie, przekraczamy prędkość nadmiernie i wypadamy właśnie z toru, powodując wypadek. To samo może się stać z naszym układem krwionośnym, który nie wytrzyma tego ciśnienia i żyłki nam pękną. Tak więc nie przejmujcie się, że lekarze często wam mierzą ciśnienie, bo już wiecie, jak to jest bardzo ważne. I ja właśnie dzisiaj postanowiłem sobie zmierzyć to ciśnienie przy dużym wysiłku, małym ciężarem, a intensywnym wysiłku i dużym ciężarem i małych podnoszeniach, jak to ciśnienie się zmniejsza, jakie mam normy, czy przekroczę te 180 czy nie. Tak więc wesołym, tanecznym krokiem zamierzamy zmierzyć ciśnienie po rozgrzewce, jak to już się prezentuje. No i mamy to 138 na 82, czyli z optymalnego wyszłem, ale na razie i tak jeszcze jest świetne. A że mamy poranek i dzisiaj robimy plecy, to jeszcze dla relaksu roller rozluźnimy sobie te plecki. I pierwsze ćwiczenie z naszą kochaną sztangą, czyli tak zwane wiosłowanie. No i mamy to 151 na 71, mały ciężar, wiele powtórzeń.
No i tym razem ciężar się zwiększa, powtórzeń robię maksymalną ilość, ile mogę i już widzimy, że ciśnienie idzie w górę. Tak jak i nasze ciężary. 161 na 63 i słabne. I zakończamy wiosłowanie, idzie 70 kg na sztangę i zaczniemy od martwego ciągu. I tu najbardziej ten test mnie interesował, ponieważ po martwym ciągu niekiedy aż zakręciło mi się w głowie. Jestem ciekawy, jak to będzie z ciśnieniem. 159 na 67, ciśnienie spada, jak widać jest dobrze. Moja próba wykazała, że treningi jeszcze nie są mi straszne i nie grozi mi na razie żadne zagrożenie. Ja jestem ciekawy, jakie wy macie wnioski i czy ktoś spojrzał, jakie tam było tętno. Tak więc serdecznie Was pozdrawiam. Pamiętajcie, że sport i ruch to zdrowie, żeby utrzymać Was w lepszej kondycji, żeby życiem cieszyć się bardziej i być mobilnym. Trzymajcie się.